O kurde, ty patrz, ile tu jest dokumentów w ogóle.
No.
Popatrzcie na to.
Siemanko.
Cześć, siemanko, witamy was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj pokażemy wam budynek, który bardzo nas interesował, jak byliśmy tu ostatnim razem, a nie dało się tu wejść do środka. Byliśmy tu wtedy w zima. Po jakaś tam za chwilę albo u góry wam poślemy taką kartę, żebyście wiedzieli, co to za miejsce. Jest to stara huta. Idziemy zobaczyć, co tu jest w tych magazynach, więc zapraszamy na film i zostańcie do końca.
Lecimy.
Ogólnie ten cały budynek to był jakiś magazyn i tam po drodze już my mijali kilka tabliczek, które mogą tego dowodzić. Tu widzicie właśnie jakieś regały. Puste regały, ale, ale właśnie jakiś magazyn to był. Ogromny ten budynek jest, za chwilę zobaczycie tam dalej. Też już tu widzę jakieś dokumenty pod nogami, ale nie za bardzo chcę je pokazywać. Dobra, tu ta piwnica ogólnie to jest tako dość pusto, bo my już drugi raz idziemy tam i z powrotem. Także idziemy piętro wyżej i zobaczymy, co tam jest. Udało nam się znaleźć schody. Tu jakaś beczka. Zaraz pójdziemy do góry. Ale jeszcze jedna ciekawa rzecz się okazała, bo obok jest taki przylegający budynek, wygląda na biurowy. I tak jak widzicie tam te ciemne miejsce, to tam są schody i przejście do tego budynku. Zaraz pójdziemy. Chyba tu była kiedyś winda. Już jej nie ma. Zostały właśnie te prowadzenia. Zazwyczaj właśnie w tych szybach zostają same te prowadzenia. Windy nie ma. Ciekawe, kaj Adik mi się zaś schował, zaraz mnie... No, o. Tak właśnie Adik się czai na mnie. Robi zdjęcia, <laughs> a ja potem idę i mam ciężkie chwile i przeżycia. Dokładnie tu są...
Dlatego zawsze na każda wyprawa bierzemy papier toaletowy.
Dokładnie. Papier to... Ty, ale tu, patrz, schody. Patrzcie tu, schody do góry. Ale tu są jeszcze jakieś inne pomieszczenia. Dziwnie tu pachnie w ogóle. Tu nie ma nic.
Chyba my znaleźli jakiś, nie wiem co to mogło być, schron? Czekaj no. Drzwi już nie ma. Chociaż wygląda, że były dość pancerne. Nie? Spoko. Ale wydaje mi się, że to był jakiś schron tutaj. Dobra, idziemy zobaczyć, co tu jest w tym schronie. Teoretycznie schronie, może coś innego jeszcze tu znajdziemy, co nam podpowie.
Fajny podpis.
Fajny beton. No faktycznie mógłby być tu jakiś schron, bo te pomieszczenia takie bardzo... Uuu.
No i mamy te...
Tam też jest jakieś przejście.
O, masz.
Wentylacja?
Wentylacja.
Wątpię, żeby tu się filtrowentylatory zachowały, ale... Hmm. Stołki. Może później jakiś magazyn to był. Tu jest wózek, ale to jest y, prawdopodobnie czyjś wózek już współcześnie. Ktoś tego tutaj po prostu przechowuje. Myślę, że nie został tutaj. Poza tym jest przypięty łańcuchem. Pełno stołków w ogóle. Dobra, Adi. Co? Coś wykute. O, tu coś jest, patrz. Już tam idę do ciebie, czekaj no, chcę tu zobaczyć. Oho, ale to nic ciekawego nie jest, jakiś ten dziwny ty. Dobra. Adi, myślę, że... Trochę trzęsa tą kamerą, niepotrzebnie, ale dobra. Myślę, że idziemy zobaczyć to, co? Gorzej jak tu stąd nam ktoś wyskoczy za chwilę. O, a, ale tu jest mokro w ogóle. Cieknie woda. Przeciekło to. Czyżby to była część, która już jest na zewnątrz? Co? Patrzcie na to. Taki tunel, że... No ja tu jest tak kucnięty. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Trudno, na głowa poleci, ale... Trzeba to sprawdzić. O, ulala. Patrzcie to. Końca nie widać. Jakiś drewniany. Co to jest? Stołek. Adi, idziesz? Chodź.
Nie wiem, gdzie mi kapać na aparat pod
A, to ino tu kapie. Tam, tu już jest fajnie, patrz. O, gitara.
No, chyba nie winkla.
Nie ma, ja mam. Jakaś skrzynia była.
Wiesz co, ja tak tutaj tą z trzy metry, bo jakby cię jakoś wymskło, to genau za tym życiu.
No. Dobra. Ciemno, o, dobra.
Nie było tak daleko, ale patrzcie, co ciekawe. Schody z wyjściem na, na zewnątrz, do góry.
Na wierzch.
Jak to wszystko zardzewiało, jak to spuchło.
No to może być, że to był jakiś schron przyzakładowy, nie?
No bo to w zasadzie to jest taki, jak w większości tych schronów, ten grzybek, nie?
Grzybek, no taka półka.
Taka półka. I tam było wejście takie od zakładu, a tu było...
Od, znaczy tu było od hali, a tu od placu.
Ja, żeby w razie czego spieprzać, nie? Uciec.
No, no bo pewnie ktoś jak na, na zewnątrz też coś robił, nie?
Mhm.
Nie no, tu w hali, ale tam na, na zewnątrz też.
No albo w drugą stronę właśnie, jak już byli w tym schronie, a potem żeby uciec, ale nie tamtędy, no tędy. No nie wiadomo, różnie.
Nie, to w drugą stronę mi się bardziej wydaje.
Dobra, domysłów jest dużo. Jak macie jakiś inny pomysł, to podpowiadajcie, a teraz nagrom Adika, jak idzie w tamta strona. Teraz mruży oczy jak Chińczyk.
No bo świecisz mi grą.
Teraz y, zrobię cięcie, chyba że chcecie zobaczyć tył, tył Adika, dobra.
Drugo, druga strona Adika.
Dobra, po tym cięciu znaleźliśmy się piętro wyżej, ale w tym budynku właśnie takim biurowym. I tu już wyraźnie widać, że, że coś tu było. Tam u góry są jak właśnie jakieś biura, tu są szatnie, umywalnie, kibel. I bardzo ciekawi mnie, czy tu coś mogło zostać. Oprócz takich właśnie drobnych rzeczy, które walają się wszędzie. Dobra, to my widzieli, że są kibelki. Czekaj, żeby tu nie nagrać. O, dobra, a tutaj jest kolejna piwnica. Jakiś, nie wiem co to jest, ale schody w dół. Idziemy sprawdzić. Nie wiem, czemu tu drabina w ogóle leży. O kurde, ale tu wieje. Aha, bo tu już są... Patrzcie, tu już są okna powy... może nie powybijane, pootwierane.
To no.
Ale tu... Co tu się dzieje w ogóle w tym miejscu? No dzisiaj jest piękna pogoda. Już wiem, co to jest. Od przodu tego budynku, tego magazynu, on jest w ogóle taki bardzo długi. Zresztą jak widzieliście, tak jak piwnica, jest rampa tako do załadowania, rozładowania. I to jest ta rampa właśnie. Tu i tam dalej też.
A, nie chcemy, nie chcemy tam dalej chyba iść.
Widzę tu jakieś lodówki. Tam już nie ma nic. Nie ma nic.
To już szykowane?
Może tu, tu też jakiś schron. O, popatrzcie, hełm.
To nie?
Zostały jeszcze jakieś elementy właśnie wentylacji, tak jak widzicie. Tam już wycięte, a tu jest kolejna dziura. Adi, wleziesz tam na komandosa, sprawdzić.
To nic nie ma.
No, no, ale to możesz ściągnąć ten plecak już.
Chyba nie mam powagi nawet, bo tu nic nie ma.
Nie ma nic.
Nie ma nic, to jest taki... Pod schodami no takie.
Poświeć no tam. A, dobra, kamerlik taki.
Chyba tylko pod schodami, no.
Tu jeszcze drugą część łazienek. Prawdopodobnie było męsko i damsko. Gazety, które
No to nowa gazeta jakaś.
jako data przeczytaj, sprawdź.
dwa tysiące dwudziesty jeden pewnie. Nie, dwa tysiące dwa.
dwa tysiące dwa widzisz.
No taka nowa, osiemnasty listopad, no.
To ca- całkiem nowe. A bańki po jakimś oleju chyba, bo po paliwie.
No.
Łazienki, łazienki, łazienki właśnie same piętro wyżej.
Tu nic nie ma. Pusto.
Nie da się drzwi dalej otworzyć.
Chyba samo. No.
Ewidentnie są to już biura właśnie. O, tu też jakieś jeszcze resztki drukarki, no ale to takie już dość stare.
To zostało się po jakichś drukarkach.
Zresztą ten budynek prawdopodobnie od około dwutysięcznego roku nie działał. Więc trochę to tu leży. Zresztą widzieliście przed chwilą gazeta z dwa tysiące pierwszego. O, jak fajnie zabudowano umywalka.
Walka, nie?
No, może czekaj, zobaczę. Echo jak pieron. Sprawdzę, czy nie ma coś na drzwiach, ale jest inny numer.
Palarnia.
Tu jest palarnia, no. A tu na tych drzwiach nie jest zapisane, ale wygląda jakiś może konferencyjny pokój, coś takiego.
Nie, raczej nie, bardziej jak jakoś, nie wiem, jak stołówka.
Jadalnia.
No.
Jak wygląda w palarni? W palarni jest ściana z desek, z boazerii.
A tu co?
A tu...
Archiwum jakieś.
O kurde, ty patrz, ile tu jest dokumentów w ogóle.
No.
Popatrzcie na to. Znaczy, popatrzcie, z daleka popatrzcie, bo wam bliżej nie pokażę. Ale pod tymi deskami normalnie jest sterta jakichś segregatorów dokumentów pospinanych, tam tak samo. Masakra.
To nie było szaf przypadkowo.
Nie wiem. No pewnie były na te wszystkie dokumenty, nie? Tam jedna stoi w ogóle, o. Raczej wydaje mi się, że takich rzeczy tu nie powinno być.
Ale wiesz co najfajniejsze w tym wszystkim?
Co?
To, że zobacz jak wygląda tamta sala naprzeciw, nie? A to jest palarnia.
No. No.
Palarnia.
Palarnia z deskami.
Z deskami, nie? A tam taki, takie wielkie pomieszczenie i nic nie ma, nie?
Nie. To był magazyn odbioru, nie wiemy czego.
Jakieś szafy, jakieś coś. Tam dalej nie idziemy. Tak samo. Biurka. Kontroler dostaw. I w sumie schody, którymi mieliśmy wchodzić do góry, ale poszliśmy tamtymi. Tu widzę jakieś dwa biurka. No jak to w hucie. Program produkcji odlewów stalowych, czyli książki, które mogły się tutaj na pewno przydać. Odlewów stalowych, produkcji wyrobów stalowych, przemysłu hutniczego, przetwórstwa hutniczego. Mm, I buty. Magazyn czynny codziennie od siódmej do jedenastej. Mm. Tu meble pewnie poznoszone wszystkie z, z tych biur tam, nie wiadomo. Tu jeszcze jakieś... <laughs> O. Co to jest? Wazon? Nie wiem. Kartki na święta. Jakieś inne dziwne rzeczy. Hmm. Tam też dokumenty. Ogólnie nie chcemy się jak zawsze zbliżać do tych dokumentów, bo może tam coś być, czego nie chcemy pokazywać. To chyba każdy z was pamięta. To takie, jakby to nazwać, z żyrandoli. W większości tych mebli nie ma nic i w ogóle są połamane całe, porozwalane. Hmm, hmm, hmm. Jest jakaś ściana z desek, popatrzcie. I co tu może być za tą ścianą? Na pewno jest dużo szkła. Bardzo ciekawe. Ktoś tu w ogóle dołożył tego szkła. Ale nie pod kolor, nie udało mu się. Tu też szkło zielone, flaszki. Ciekawe to jest. Popatrzcie, ile tego tu jest. Są wszystko właśnie jakiegoś z oranżat. W większości z oranżat. Kiedyś były w takich butelkach oranżady. Woda mineralna.
O, tu macie te, te flaszki w całości jeszcze. Znaczy powiedzmy, no. W takich elementach, kiedy idzie to przeczytać, a to jest w ogóle diament. Co to jest? No tak, woda. Tam już na dole prawdopodobnie mieszkają żaby. Tu też macie jakieś żarówki stare. Bardzo przydatna informacja, bo taki wiszący jakiś towar, cokolwiek się urwie, a jak dużo waży, to, to wiadomo, co może zrobić. O, jakieś schody, co to? O, scena? Jakieś takie podwyższenie, jakby jakaś scena, albo do... nie wiem do czego. Do prowadzenia jakichś zajęć, może sala.
Tak, serio. Tak, serio, to
Tak? Właśnie, żech cię nagrał, jak robisz zdjęcie. O, telewizor.
O, wizorek.
Całkiem fajny.
Litra.
No to już widzicie pod nogami te dokumenty, już nie będę piąty raz tym gadać. Na biurku to już jakieś faktury nawet tu leżą. A tu co? Szkoda, że nie ma właśnie tabliczek na drzwiach albo nad drzwiami. Biur... Patrzcie na to, schody donikąd. Do dziury. Ale już wiem chyba. Z tamtej strony widziałem w tym pomieszczeniu. Dokładnie, w tym pomieszczeniu biurowym. Zamurowane to było. Widzicie to, ta palarnia tu jest po lewej stronie, a po prawej ten pokój konferencyjny czy jakiś tam. Po prostu ktoś zamurował drzwi.
Trochę wolności.
Hmm? Co?
No, trochę wolności w tym pomieszczeniu.
No, szyby.
Tak, tak oklitkany i chyba.
No, żeby się ktoś nie czuł przytłoczony może. Albo światło, to też jest, widzisz, okno. A to już w ogóle wylatuje, zaraz komuś na głowę zleci. Jo, patrzcie, co ja znalazł, ale dziwne. Patrzcie to. Co tu ktoś przyszedł w szachy grać?
Mhm.
Co? Jak myślicie, to jest królowa?
Mhm.
No to możemy śmiało powiedzieć, że spotkaliśmy się z królową na urbexie.
Albo król. Albo król, nie wiem, ale jak wiecie, to, to poprawiajcie nas w komentarzach. Dobra, królowa zostaje, a my idziemy dalej. Właśnie wleźliśmy na samą górę. Nic nie widać, bo za ciemno tam jest. Tu jest jeszcze taki budynek, który częściowo już jest zagospodarowany. Wieża ciśnień, do której nie da się wejść. Już kiedyś my ją pokazywali wam w innym filmie. To tak samo macie ten budynek. A tutaj już nie ma takiego wielkiego piętra jak tam, bo tutaj była winda, po prostu maszyna wyciągowo, której no nie spodziewaliśmy się, że tu będzie.
Przed przystąpieniem do pracy przy maszynie prąd wyłączyć.
Standardowo. Tak.
Łopatologicznie napisane.
Dokładnie. Prosto i na temat. Oczywiście to samo co na dole. To tu nic.
Nic oprócz pejzażu.
Oprócz pejzażu i popatrzcie na to. Popatrzcie na to, ale fajnie. I ten budynek, uwaga, myk. My sobie zaraz spróbujemy do niego zbliżyć. Jak nie wrąbać się tam do środka. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Dobra, czas na to, żeby to sprawdzić. Dobra, udało mi się tutaj do tego budynku dotrzeć, ale tak jak widzicie, nic tam nie ma. Wejść się nie da, to jest w ogóle tu zagrodzone. Auto stoi, nie wiem czy od jakiegoś ochroniarza. Uwaga, gaz. Także chyba, chyba nic z tego.
Także to by było na tyle. Kończymy dzisiaj odcinek.
No i jak wam się podobał, to pod filmem tam, tak jak zawsze, możecie napisać, zostawić łapka. Dziękujemy wam za to, że wytrwaliście do końca. No i widzimy się w kolejnym ciekawym miejscu. Na razie.
Na razie.